Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się znowu golfem. Kolejny odcineczek z golfem. Dzisiaj będziemy działać ze zderzakami. Po długim, długim, długim czasie udało mi się je odebrać. W sumie nie udało się je odebrać, tylko udało się, tylko udało się lakiernikowi po prostu je zrobić. No i co? No i stwierdziłem, że no trzeba je założyć. No przecież skoro są, no to ten golfik musi być na szerokim zderzaku, musi jakoś porządnie wyglądać, a nie na takim czymś jeździć. Troszeczkę tam będzie na pewno zabawy z tym montażem. Podejrzewam kierunki, tam coś były na silikon, ten, no zobaczymy, co uda się z tego wyczarować. No to co, zacznijmy od przedniego zderzaka. Zacznijmy od przedniego, ponieważ ja myślę, że z przednim będzie więcej roboty, więc wolę mieć od razu z głowy. Musimy go zdjąć. Podejrzewam, że on jest gdzieś przykręcony. Może nie jest? Pod tablicą, może mi się tylko wydaje, może tu nie jest przykręcony, ale coś kojarzę, że tutaj on był chyba, chyba przykręcony, ale tak jak powiedziałem, mogę się mylić. Tutaj odkręcam kierunki, ale nie wiem, czy w ogóle trzeba je odkręcać, chyba nawet ich nie trzeba, mi się wydaje, że one są do belki przymocowane. Dobra, teraz trzeba by jeszcze tą belkę odkręcić. Aha, jedną śrubę już ukręciłem. Kurwa, idę. I dobra, jedna śruba wykręcona. Jeszcze wykręcić drugą. O, tutaj druga wykręcona, beleczka jest luźna. Z drugiej strony teraz trzeba zrobić to samo. Dobra, opuszczone są, czyli najgorsze za nami. Ciach, śruba. I trzecia, ostatnia wyjęta. Belka powinna wyjść i tak też się teraz dzieje. Ciach, o. Kieruneczki widzę, że tutaj są inaczej troszeczkę, ale to nic, jakoś sobie to przerobimy, sobie będziemy jakoś radzić. Na razie odpinamy, o, instalację. Ciach, też odpięty. I beleczka na razie na bok. Chociaż czym się różni ta od tej, to ja w ogóle nie mam zielonego pojęcia. Ale widocznie jakaś różnica jest. A, ta jest tutaj niżej. No jest różnica, jednak jest, dobra. Zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie ten cały montaż. Oby to w miarę sprawnie nam tutaj poszło, bo nie chcę tutaj, żeby mnie zastała noc. Kurwa, zajebana jego mać, no. No i pięknie, teraz jeszcze padać zaczyna i tyle sobie tutaj zaraz możemy działać, no. Że musimy chyba kończyć tu przygodę na dzisiaj i skończymy to po prostu jutro. Tak jak mówiłem, zaczyna padać, więc co, zbieram wszystko i widzimy się jutro.
No i dobrze, moi drodzy, witam was w kolejnym dniu przygód z szerokimi zderzakami w Golfie dwójeczce. No wczoraj niestety już się zrobiło ciemno i znowu zaczęło padać, no i takie wiecie, same komplikacje. Ostatnio cały czas mnie tutaj, kurde, noc zastaje, jak coś grzebie przy tym Golfie, ale dzisiaj jest dopiero południe i mam nadzieję, że do wieczora się wyrobimy. Jak widzicie, tutaj do pomocy wkroczyły już najazdy. Stwierdziłem, że nie będę się męczył, bo tutaj jakieś śruby na dole nie mogłem dokręcić, tam coś trzeba było podgiąć, nie mogłem się położyć, coś. Stwierdziłem, wjeżdżam na najazdy, tutaj będzie może łatwiej, może gorzej, ale na pewno będzie łatwiej do dokręcenia tamtych śrub od spodu. Także co, nie przedłużamy, bierzemy się dalej za robotę. Czy tutaj od spodu ogólnie chodzi o to, że tych śrub tutaj nie mogę dokręcić, bo to tutaj, o, trzeba dosyć mocno podciągnąć, podnieść do góry. No i po prostu od spodu tutaj załapujemy beleczkę, no i z drugiej strony trzeba zrobić tak samo. A jak ja po prostu leżałem na glebie, no to no nie dało rady się tam tak pod to wskrabać, żeby to zrobić, więc co, żeby tutaj was nie zamulać tym, jak tutaj sobie przykręcam, wam pokazywać, no bo kurde, chyba wiecie, jak się dokręca śruby, to co, ja sobie to ogarnę, dokręcę i ta belka będzie zamontowana, no i zaraz się widzimy na, chyba na jakiejś przymiarce zderzaka. Mam nadzieję, że już będziemy przymierzać ten zderzak. Także co, ja się biorę i zaraz widzimy się z powrotem. No i dobrze, moi drodzy, witam was kilka, a raczej nawet kilkanaście i teraz uwaga, dni, kilkanaście dni później, nie kilkanaście minut, nie kilkanaście godzin, a kilkanaście dni później mamy taki oto efekt. Zderzak mamy założony i teraz pewnie niektórzy, a może nawet większość, a może nikt, chociaż myślę, że tutaj sporo osób teraz powie: e, bambosz, chuju, miałeś montować zderzak, czemu nie pokazałeś, jak montujesz zderzak? No i teraz już wam tłumaczę, dlaczego nie nagrałem, jak montowałem zderzak. No bo po pierwsze, zeszło z tym kilkanaście dni, tak jak przed chwilą powiedziałem, ponieważ jak zacząłem to montować, to a to zaczęło padać, a to mi się rozładowała bateria w kamerce, a to były jakieś takie komplikacje, a to wychodziło tak, że przychodziłem na przykład wieczorem, podziałałem chwilę, już się robiło ciemno, podziałałem godzinę i gówno co tak naprawdę wyszło. Na drugi dzień znowu szło z piętnaście dwadzieścia minut, nic mi tu nie pasowało, tabelka nie pasowała jedna w drugą, zderzak też nie pasował, później musiałem zamówić ślizgi, to znowu czekałem, aż te ślizgi przyjdą, kurde, za trzy dni, już wam pokazuję jakie. O, takie tutaj ślizgi musiałem z boku sobie zamontować, żeby ten zderzak w ogóle wszedł. A to czekałem za tymi ślizgami, a to to, a to jakieś pierdoły. Oprócz tego leciały, że tak brzydko powiem, w sumie delikatnie, kurwy i chuje same tutaj leciały, więc ten film prawdopodobnie, no, na pewno by się wam spodobał, więc taki film to prawdopodobnie szybko byłby zablokowany. Chociaż może nie, no nie wiadomo. No ale najważniejsze, że ten zderzak mamy zamontowany, już się trzyma. No wiem, że szkoda, że nie nagrałem co i jak, ale no tutaj dużej filozofii nie ma, ale naprawdę było sporo, sporo komplikacji i tak w sumie no stwierdziłem, że nie no, muszę się za to wziąć tak od razu szybko i w sumie tak wyszło, że no nie nagrałem, ale najważniejsze, że wszystko siedzi, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Teraz pod spodem sobie tutaj możecie zobaczyć, czy połóżmy. Tu wyszła taka sprawa, że tak zamontowałem ten zderzak, tu jest ten stary hokej, ta dokładka i teraz nie wiem, czy to zostawić tutaj tą dokładkę tego hokeja, No to tak, no źle to nie wygląda. Tu ogólnie taki jeszcze powinien być plastik i to powinno być poskręcane, ale u mnie to się trzyma, więc nie będę teraz tu kombinował. No mógłbym to jakoś jedno z drugim skręcić tu na wkręty, ale no aż takiej druciary nie będziemy robić. Nie wiem, czy to dobrze tu wygląda, no może, może nie najlepiej, ale myślę, że tutaj kurde tragedii nie ma. Czy, czy tego hokeja wywalać? No ciężko mi na tą chwilę powiedzieć. Na razie na pewno ten hokej tutaj zostaje. Może tą dokładkę od tego G T I-ka, czy od czegoś taką fajną, szeroką mi się uda ogarnąć, to wtedy sobie tą dokładkę y, przełożymy. Tutaj to wygląda tak. Może niezbyt to estetycznie wygląda, no według mnie, chociaż no inaczej to wyglądać nie może, ale, ale sam Golf już na pewno wygląda lepiej z tym szerokim zderzakiem. No i w sumie mam założone tylko przedni, więc teraz byśmy się musieli wziąć i założyć tylny. Zobaczymy, czy uda coś się nagrać, bo jak znowu będzie tyle komplikacji, to ja nie wiem, czy będę miał siły na to, żeby to jeszcze nagrywać. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także co, ja się przestawię samochodem, sobie tutaj wjadę tyłem i spróbujemy coś podziałać z tym tyłem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, moi drodzy, to tutaj na tyle zaczynamy od tego, że trzeba opierdolić tutaj trochę taśmą, żeby nie porysować zderzaka, nie poniszczyć nowego lakieru. I musi być jakoś grubo, byleby tam nie walić o metal. No i dobrze, moi drodzy, mogę wam powiedzieć, że w tym momencie możecie oficjalnie już rezygnować z subskrypcji mojego kanału. A dlaczego rezygnować? Dlatego, że nie pokazałem wam, jak zakładałem tylny zderzak, a tylny zderzak już jest założony. A dlaczego wam nie pokazałem, jak go założyłem? Ponieważ było bardzo dużo komplikacji i po prostu, szczerze mówiąc, nie było na to nerwów jeszcze, żeby to nagrywać. Ale te zderzaki już obydwa siedzą. O ile o przednim możemy powiedzieć, że no całkiem spoko tutaj siadł ten zderzak, ale to już widzieliście. Tutaj jeszcze jakaś tam minimalna jest do poprawienia ta dziura, bo zobaczcie, tutaj szpara jest taka, że palców nie włożę, tutaj palce wejdą, no powiedzmy bez problemu. To jeszcze z tym trzeba się tutaj troszeczkę pobawić, czy dopracować, może grillka przestawić, może troszkę tam tą belkę, coś podgiąć, pokombinować. To jest do ogarnięcia, ale tak jak widzicie, przedni zderzak siedzi. No to teraz o tylnym, no nie możemy powiedzieć, że on tak pięknie siedzi, bo zobaczcie, tutaj by się na pewno przydało, żeby on troszeczkę przyszedł wyżej. No tak kurde, no niby siedzi, ale jeszcze na pewno jest tutaj do poprawienia. Z drugiej strony też by się go przydało poprawić. Jak już widzicie, zderzaki są brudne od jakiegoś piasku, od czegoś, bo działałem z tym po prostu wczoraj, dzisiaj już tam rano gdzieś się nim przejechałem, no i co, padało, no to takie ślady od piasku, od wody tam po prostu są. Także no, trzeba to jeszcze na pewno umyć i będzie baja, a żeby całkiem elegancko było, no to jeszcze trzeba po prostu te zderzaki poprawić, ale te zderzaki i tak jeszcze będą polerowane, bo są po malowaniu, także trzeba je spolerować, bo tam jakieś małe są zacieki, coś. To wszystko jest do ogarnięcia, jak to będzie ogarnięte, to może od razu będzie ten zderzak ustawiony jak należy, się go od razu ustawi. No i co? No i na tych zderzakach, no musicie przyznać, że wygląda lepiej. Według mnie wygląda lepiej. Myślę, że według większości z was też na tych szerokich zderzakach wygląda lepiej, ale to wiadomo, to jest już kwestia gustu. Są gusty i guściki. Każdy z was musi ocenić, co komu bardziej się podoba, co komu przypada do gustu. No według mnie To w ogóle nie ma porównania. Jeszcze przydałoby się założyć halogeny i prawdopodobnie za jakiś czas te halogeny wlecą, ale to z tym mi się nie pali. Prędzej na pewno będę zmieniał kierunki na przyciemnione. Założymy sobie jeszcze przyciemnione kierunki, jak gdzieś się uda ogarnąć. Jeszcze w stół sobie założymy taką blendę. Ta blenda już przyszła, także prawdopodobnie w kolejnym odcineczku z Golfa będzie montaż tej blendy. No tutaj z wizualnych rzeczy to już w sumie dużo mi do zrobienia nie zostało. Tak naprawdę z wizualnych rzeczy to założę tylko tą blendę. Poprawimy te zderzaki. Aha, no i jeszcze wydeszek trzeba jakiś inny, jakąś dwururkę ładną założyć. Od G T I-ka prawdopodobnie wleci. Zobaczymy, czy uda się to kupić. No i tak najważniejszą rzeczą z wizualki to by się przydało go e, ładnie pomalować, zrobić, bo jak widzicie jakieś tam wgniotki, troszkę rdzy, coś. No jest to wszystko do ogarnięcia, ale to wszystko sobie z czasem powoli ogarniamy, tak samo jak tutaj wszystko ogarnęliśmy. No i teraz jeszcze przypomnijcie sobie taką rzecz. Mówiłem wam, że jeżeli wbijemy dwa tysiące subskrypcji do końca wakacji, to rozdam troszkę kaski. No i co? I udało się wbić te dwa tysiące subskrypcji do końca wakacji. No i dzisiaj zaczynamy rozdawać trochę kaski. Dzisiaj do wygrania będzie stówka po tym odcinku, sto złotych. No i będzie to na tej zasadzie, że tak, w komentarzu piszecie po prostu hajs jest mój. No i co? No i w kolejnym odcinku, czyli za tydzień, wybiorę sobie osobę, która tą kasę wygra, tą stówkę. I teraz tak, ta stówka to będzie albo karta podarunkowa na Allegro, czyli po prostu przysyłam komuś kod, albo, przez, albo po prostu ktoś dostanie tą kaskę, albo przelewem, albo jak tam się dogadamy. No i żeby wziąć udział w konkursie, to trzeba, tak jak mówiłem, napisać ten komentarz. Trzeba posiadać konto na Instagramie, to jest obowiązkowe. Nie trzeba mnie tam obserwować, to akurat nie jest obowiązkowe. Chodzi po prostu o to, żeby było nam się później łatwiej skontaktować przez, przez Instagrama. Tak mi jest najłatwiej. No i oczywiście trzeba subskrybować mój kanał i te wszystkie rzeczy będę sprawdzał. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że wam po prostu tego montażu nie pokazałem. Miał być montaż, a wyszło gówno nie montaż, bo tak jak powiedziałem, było po prostu sporo nerwów. Jeżeli wam się spodobało, to strzelcie oczywiście łapkę w górę, strzelcie subskrypcję. Na trzy tysiące subskrypcji robimy sobie konkursik. Jeżeli uda się wbić trzy tysiące do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to będzie też jakiś bonusik. Zobaczymy, jaki to będzie bonusik, czy uda się to w ogóle wbić. No i teraz jeszcze to tak patrzę, że te plastiki od zderzaka takie fajne, czarne, a tu takie wszystko wyblakłe, też trzeba będzie to chyba sobie jeszcze czarnidłem zrobić. No i co? No i to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!